Lubię jeździć bezpiecznie. Lubię jeździć żwawo, dynamicznie, szybko czasami, ale lubię czuć się na drodze bezpiecznie. A to gwarantuje między innymi to, żeby całkowicie zabronić ludziom jazdy po spożyciu nawet najmniejszej ilości alkoholu. Uważam, że każdy przyłapany kierowca, w którego krwi będzie jakikolwiek promil alkoholu, powinien być pozbawiony prawa jazdy na co najmniej 5 lat, a jeśli spowoduje wypadek, jakikolwiek wypadek, stłuczkę śmiertelny pod wpływem alkoholu, powinien być pozbawiony prawa jazdy dożywotnio. Mało tego, w przypadku, gdy pojazd posłużył jako narzędzie zbrodni, powinien być ten pojazd całkowicie konfiskowany. W tym względzie uważam, że prawo powinno być absolutnie bezwzględne. Tak samo bezwzględne jak wobec pedofilii. Nie możemy ustalić na przykład, że troszkę pogłaskać małą dziewczynkę można, a już bardziej nie można. To samo powinno być z alkoholem. Powinniśmy absolutnie przeciwstawiać się temu, żeby kierowcy po pijanemu nie mogli uczestniczyć w ruchu drogowym. Jedziesz sobie, człowieku, na przykład taką piękną drogą, gdzieś pod Warszawą, gdzieś pod jakąś miejscowością, a z boku wyjeżdża albo naprzeciwko jedzie pijany kierowca, którego refleks jest opóźniony, bo wypił zbyt dużo, wraca z imprezy, albo jedzie po kolejną butelkę wódki, czy po kilka puszek piwa do najbliższego sklepu, co prawda ma niedaleko. Może da radę, pod warunkiem, że ktoś go światłami nie oślepi z drugiej strony. Jedziesz sobie, człowieku, taką drogą i nagle z prawej, z lewej, ze środka ktoś ci zajeżdża drogę i trach. A on się potem będzie tłumaczył, że był tylko po jednym piwie. Dlatego wszyscy kierowcy, którzy jesteście za kółkiem oraz piesi, uczestnicy ruchu drogowego, wszyscy jesteście w niebezpieczeństwie, jeśli po drogach jeżdżą pijani kierowcy. Wydaje mi się, że wszyscy, jak jeden mąż, powinniśmy wystąpić, poprzeć, nie wiem, przychylić się do takiego prawa, które bezwzględnie karze pijanych kierowców tym, o czym powiedziałem przed paroma chwilami. A więc dożywotnia utrata prawa jazdy w przypadku spowodowania kolizji drogowej, jakiejkolwiek, oraz utrata <clears throat> prawa jazdy na co najmniej 5 lat w przypadku kontroli i stwierdzenia jakiejś niewielkiej ilości alkoholu, nawet 5%. I to już powinno być pięcioletnie pozbawienie takiego delikwenta prawa jazdy. Wydaje mi się, że dla naszego bezpieczeństwa, dla Dla naszego bezpieczeństwa, nas kierowców przede wszystkim, pieszych, powinniśmy w ten sposób właśnie traktować sprawę. Ja niestety mam wielu kolegów i znajomych, którzy dopuszczają się jazdy pod wpływem alkoholu, motorem, samochodem. No i niestety nie pochwalam tego, aczkolwiek jestem w trudnej sytuacji, bo wielu z tych kolegów lubię i uważam ich za dość rozsądnych ludzi. Niemniej w tym względzie uważam, że są absolutnie, totalnie nieodpowiedzialni, tak za siebie, za swoje rodziny, no i za ludzi, których potencjalnie narażają na niebezpieczeństwo utraty życia lub zdrowia. Jeśli jesteście podobnego zdania, wpisujcie się na dole w komentarzach. Chętnie podyskutujemy na te tematy, podyskutuję z wami na te tematy. Wydaje mi się, że mam rację i no co tu dużo więcej dodać, no. Oczywiście tutaj powinno być też bardzo surowa kara więzienia lub innych jakichś kar, które wymyślicie. Oczywiście też finansowa, łącznie z więzieniem, pozbawieniem prawa jazdy i utratą narzędzia zbrodni, jakim jest w tym przypadku samochód. Wydaje mi się, że każdy potencjalny kierowca, który wypije piwo lub dwa, jest potencjalnym mordercą, bandytą, zbrodniarzem, a jego auto lub pojazd, którym prowadzi, bez względu na to, czy to będzie samochód czy motor, jest narzędziem zbrodni. Koniec, kropka. Potencjalnym narzędziem zbrodni. Takie jest moje zdanie. Ja oczywiście jestem człowiekiem niepijącym, nie mam tego problemu. Mam to szczęście, że nie mam potrzeby pić alkoholu. Jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy mają taki, a nie inny układ genetyczny, który ich warunkuje i wyzwala w nich potrzebę picia alkoholu. Ale nie wydaje mi się, żeby była aż tak mocna ta potrzeba, żeby to uwarunkowanie tej potrzeby było aż tak mocne, żeby nie można było na ich miejscu powstrzymać się od picia alkoholu. Mało tego dodam, jeżeli taki kierowca z takim uwarunkowaniem jedzie na imprezę, to albo żona prowadzi, albo on po prostu się może powstrzymać od picia. Może znam przypadki, w których ludzie bardzo lubią alkohol, a jadąc na imprezy nie piją. Koniec, kropka. Mam nadzieję, że komentarze w tym względzie będą równie radykalne, co moja wypowiedź tutaj. I jeszcze raz powtarzam, potencjalnie kierowca nawet na kacu jest potencjalnym zabójcą i uświadommy to sobie, stwarza zagrożenie tak dla pieszych, jak dla nas kierowców. Nie chciałbym, żeby teraz naprzeciwka właśnie o tej porze, czy nawet w nocy, a często tędy jeżdżę w nocy, żeby jakiś zataczający się kierowca zrobił manewr tego typu, bo się zagapił, zasnął, czy najzwyczajniej w świecie Rozjechałyby mu się tutaj linie obrzeżne drogi, a ja bym jechał sobie wolniutko, tak jak teraz, turystycznie, dla przyjemności, przez piękną wieś, gdzie widzimy tutaj piękne gniazdo bocianie przed nami. Podziwiam sobie taką wieś, a tu trach, taka łachudra, taki bandyta wyjeżdża jakimś autem i kasuje mnie, doprowadzając do różnych sytuacji. Pozdrawiam, czekam na jakieś wpisy konkretne i zapraszam do krótkiej przyjażdżki przepiękną drogą za miejscowością Jackowo Górne, nad Bugiem. Jadę w stronę Wyszkowa. Bardzo lubię tą trasę, często nią przejeżdżam o różnych porach dnia i nocy. Posłuchajmy jeszcze mojej ulubionej piosenki.
Sorry, Mama, I'm leaving, and my way will be too long. Wings of dreams are calling me, and I can't resist this call. Walk along the windy road. I came closer to the sun, and I hardly see my future.
You will wait. I can't wait no more. Please believe me. I can't stay no more.